Tak, tak, tak. Promocja na zwrot kasy za przegrany kupon jest cały czas aktualna. Jeżeli to grupowiczowi nie wejdzie, to ma zwrot kasy i o tej promocji powiem zaraz nieco więcej. Chwilkę poczekajcie. Oczywiście witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde jedno kliknięcie, bo to bezpośrednio pomaga rozwijać cały kanał, także dzięki wielkie. Oczywiście jeżeli nie chcecie słuchać wstępu, przewijajcie do kuponów, to nie ma najmniejszego problemu z tym. Łapiecie suwak, przewijacie i tyle. Ja powiem o promocji, o pojedynku typerów z nagrodami dla Was. Oczywiście odpalimy konkurs i też przejdziemy do kuponów na dzisiaj. Jeżeli chodzi o tą promocję, no to jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmacher, a konto założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy, tak jak widzicie na tym banerku, no to możecie stworzyć pierwszy, obojętnie jaki kupon za maksymalnie dwieście dwadzieścia osiem złotych. Obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, ile zdarzeń, nieważne. To jest wasz wybór. Po prostu jeżeli kupon nie wejdzie, macie zwrot kasy, minus podatek we freebecie. Oczywiście nie musicie grać dokładnie takiego kuponu, nie musicie grać za dwieście dwadzieścia osiem złotych. To jest wasz wybór. Gracie co chcecie, za ile chcecie. To może być pięć złotych, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia. Wasz wybór. Jeżeli nie wejdzie, macie zwrot kasy minus podatek. Jeżeli wejdzie, to kasa jest oczywiście wasza, od razu można wypłacić. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Założenie konta to jest minuta i można tworzyć coś na dziś. Zanim przejdziemy dalej, no to właśnie, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, ponad sto tysięcy ludzi. Zapraszam do naszego Instagrama, tam dodatkowe kupony, których tutaj nie ma. Linki znajdziecie w opisie pod tym filmem. Zapraszam też do naszego małego sklepu typera. Przykładowo takie kubeczki Napoli, kupon z pierdoli można sobie zgarnąć. Obstawiamy kropka shop. Asortyment widzicie teraz graficznie na ekranie, na sekundę tutaj wrzucam. Osoby zainteresowane link do sklepu znajdą w opisie, w komentarzu. Opis to jest taka skarbnica linków, także serdecznie zapraszam i zapraszam też do pojedynku typerów, bo trwa tutaj zabawa w najlepsze. Cały miesiąc typujemy mecze. Typujemy mecze i za trafione wyniki e, i trafionych zwycięzców zbieramy punkty. Na sam koniec pojedynku, e, ta edycja trwa do dziewiątego października. dziewięć pierwszych osób w klasyfikacji zgarnia nagrody. trzysta złotych, dwieście pięćdziesiąt, dwieście, sto pięćdziesiąt. Link do tego pojedynku znajdziecie też oczywiście w opisie pod tym filmem. No i tak jak tutaj widzicie, e, można po prostu wejść sobie na stronę, typować wyniki i po prostu te punkty zbierać. Myślę, że fajna zabawa dla każdego, kto typowankiem się interesuje, więc serdecznie, serdecznie zapraszam. I teraz przechodzimy już do e, konkursu. dwadzieścia pięć złotych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić tą łapę w górę pod filmem. W komentarzu typujecie dokładne wyniki. Minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Haifą a Paris Saint-Germain. Dopisujcie swój nick gracza z Betclica. Typujecie do dwudziestej pierwszej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Betclic. Nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. I teraz w końcu przechodzimy do kuponów. W końcu przechodzimy do meritum tego odcinka, kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem. Midweek to okazja dla nowych osób, które jeszcze nie typowały, więc dzisiaj też kupony od osób, które jeszcze nie typowały. I od razu może przejdźmy do konkretów. Kupon od Jana, czyli dubel. Mamy both team to score'a w meczu Realu i Lipska i minimum jeden gol Salzburga. No jeżeli chodzi o ten Real, to oni w Lidze Mistrzów zagrali z Celticiem na zero z tyłu. trzy do zera wygrali, ale jeżeli chodzi o mecze ligowe, to w każdym do tej pory, w każdym jednym tracili minimum jednego gola. Jestem ciekawy, kto tutaj w Lidze Mistrzów pierwszy strzeli gola Realowi. Jan twierdzi, że to będzie Lipsk. Lipsk, który zmienił trenera po tym początku sezonu słabiutkim i po tej zmianie trenera od razu wygrali trzy do zera z Borussią Dortmund i to był naprawdę bardzo dobry mecz w ich wykonaniu. Może przyjdzie tutaj w końcu jakieś przełamanie. E, oczywiście przeciwnik do tego ultra trudny, bo Real w Lidze Mistrzów to jest naprawdę maszyna. Real grający w dodatku u siebie. No tutaj mamy założenie, że jednak będzie both team to score, czyli że przede wszystkim Lipsk się postara i strzeli minimum jednego gola. No i o tego gola Realu to myślę tutaj Jan się raczej nie martwi, bo ofensywnie to oni wyglądają dobrze, nawet z kontuzjowanym Karimem. Do tego jest minimum jeden gol Salzburga, który oczywiście nie jest już taką drużyną jak kilka sezonów wcześniej. Wyprzedali tych najlepszych zawodników, oczywiście cały czas są jakby na warunki y, Austrii ekipą bardzo mocną. No i tutaj jeżeli chodzi o ten mecz, to oni też nawet pokazali z tym Milanem, że u siebie to i są w stanie powalczyć, bo tam było jeden do jednego i, i to, to było naprawdę ciekawe spotkanie. Tam Salzburg zarówno jak i Milan stworzyli sobie po kilka dogodnych sytuacji, po trzy celne strzały, więcej ogólnie strzałów nawet w meczu oddał Salzburg, więc tutaj przy... Jeżeli weźmiemy pod uwagę tą dosyć słabą dyspozycję i problemy Chelsea, jakie tam ewidentnie są, no bo są, to chyba każdy, każdy kibic piłki nożnej potrafi stwierdzić, no to pomysł wydaje się bardzo ciekawy, tym bardziej, że kurs na tego minimum jednego gola Salzburga całkiem sympatyczny. Trzymam kciuki za dobry debiut Jana u nas na YouTubie. Dalej mamy również dubla, dzisiaj duble, treble, e, czyli, czyli w sumie standardy. Też MyCombi jest jakieś. Franek gra nam dubelka, gra nam rzuty rożne w meczu Szachtara i Celticu. Szachtar w pierwszym meczu, no właśnie z tym Lipskiem pięknie zagrał, bo oni wygrali cztery do jednego e, i to na wyjeździe na, w Niemczech. Jeżeli chodzi o Celtic, tak jak mówiłem, przegrali trzy do zera, ale interesują nas, nas rożne. Jak te ekipy biją linie meczowe w ostatnich meczach? To zawsze klasycznie sobie tutaj statystycznie wyciągamy. szesnaście, siedem, siedem, dziesięć, sześć, jeżeli chodzi o Szachtar, dziesięć, trzynaście, dwanaście, siedem, osiem, jeżeli chodzi o Celtic. Większość tych ostatnich meczów skrytą linią, w jednym i w drugim przypadku na pięć tych najświeższych meczów trzy razy linia była pokrywana. No i tutaj mamy taką propozycję od Franka i dorzuca do tego e, MyCombi na mecz Manchesteru City i Borussii Dortmund. Zakład na to, że będzie zwycięstwo Manchesteru City, że będzie over dwa i pół goli i że Manchester City wygra pierwszą połowę, czyli że do przerwy po prostu będzie prowadził. Tak jak mówiłem, Borussia przerżnęła z Lipskiem trzy do zera. Oni mają cały czas problemy w ofensywie, no bo wiadomo, Haller ze względów zdrowotnych nie gra i, i tutaj naprawdę na tej dziewiątce pojawia się problem, jeżeli chodzi o Borussię Dortmund. Zobaczymy, czy Manchester City od początku ich tak stłamsi, nie? Bo tutaj, no żeby prowadzić do przerwy, no to przede wszystkim musi ich stłamsić, musi tutaj narzucić swój styl gry. Oczywiście City to doskonale potrafi i do przerwy muszą prowadzić. Franek, trzymamy mocno kciuki. Dalej mamy, słuchajcie, kupon od Dominika i to jest ciekawa propozycja, bo jest zwycięstwo Napoli, które powiedzmy sobie szczerze w tym sezonie nie, nie pierdoli tych kuponów na razie. Dobrze grają, nie zawodzą, oczywiście jakieś tam potknięcia się zdarzają, ale pierwszy mecz wygrany z Liverpoolem i to cztery do jednego w Lidze Mistrzów na własnym boisku, no to jest, chłopie, naprawdę przepustka do, do awansu z grupy. Teraz mają słabych Rangersów, którzy też borykają się ze swoimi problemami. Ostatnie mecze to między innymi porażka cztery do zera z Celticiem, czyli jeden z najważniejszych meczów w Szkocji w trąbę. Jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, no to przegrali z Ajaxem pierwsze spotkanie cztery do zera, no nie wygląda to. Tutaj mamy po prostu propozycję na to, że Napoli, czyli ekipa, która piłkarsko na chwilę obecną zdecydowanie przewyższa Rangersów, wygra. Do tego mamy dorzucone same rożne Lipska, który, tak jak doskonale wiecie, gra z Realem na wyjeździe. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Lipsk, to oni naprawdę biją całkiem okej te kornery w ostatnich meczach, bo to i to teraz same rożne Lipska, nie? osiem, piętnaście, trzy, dziewięć, pięć. No więc pomijając ten jeden mecz, gdzie było, były trzy kornery, no to biją minimum pięć rożnych w pięciu ostatnich meczach. To naprawdę wygląda ciekawie i oby ta sklejka tutaj dała, dała zarobić Dominikowi, oby Napoli tutaj żadnego psikusa nie wykręciło. Dalej mamy kupon od Patryka i to już jest trebelek. E, Też jest mecz Napoli, jest zakład na to, że minimum dwa gole Napoli strzeli. No biorąc pod uwagę ich zapędy ofensywne, ich jakość w ofensywie w tym sezonie i problemy defensywne Rangersów, o których przed chwilą mówiłem, jakby nie jest to niewykonalne, nie? Kurs na pewno zachęca, bo powyżej jeden siedemdziesiąt to już jest całkiem fajny pomysł. Do tego też over dwa i pół goli w meczu Juventusu i Benfiki. No Juventus ostatnio z tą Salernitaną, mecz skandaloza trochę w końcówce, oczywiście ta zabrana bramka Milika, ale dążę do tego, że Juventus też ma jakieś tam swoje problemy w defensywie. Oni wcale monolitem w defensywie nie są, bo trzy ostatnie mecze, nawet inaczej można powiedzieć, na pięć ostatnich meczów w czterech spotkaniach tracili minimum jednego gola. Wiadomo, że to był mecz między innymi z Romą, między innymi z Paris Saint-Germain, no ale to Benfica też potrafi w ofensywie powalczyć, nie? Więc tutaj po prostu przy założeniu Patryka jest to ofensywny mecz yy, i overowy przede wszystkim i pewnie, żeby ten overek został zaksięgowany, no to ta Benfica będzie musiała tutaj dorzucić swoje trzy grosze, gdzieś o tego gola powalczyć. I mamy jeszcze minimum jeden gol Kopenhagi, czyli to jest w sumie taki kupon, yy, można powiedzieć, overowy, w którym jest liczony na gole. Znowu jest tutaj mecz ekipy, która ma swoje problemy. Chodzi mi tutaj o Sewillę i bardzo słaby początek sezonu. Ponoć coś tam powoli zmienia się na lepsze. Udało się w końcu e, przełamać serię trzech porażek z rzędu. Wygrali w poprzedniej kolejce ze Espanyolem, chociaż też tam trzy do zera prowadzili. Nagle zrobiło się trzy do dwóch i tam pewnie do, do końca wszyscy drżeli o ten wynik, ale udało się dowieść to zwycięstwo. No jeżeli chodzi o Kopenhagę, to tam, że oni na swoim podwórku radzą sobie bardzo dobrze, to, to nie trzeba tutaj mówić, może bardzo dobrze to za dużo powiedziane. Przeciętnie w sumie, nawet, nawet nie dobrze, jak sobie tak zerknę na tą tabelę, to faktycznie, no aktualnie to jest tam dziewięć kolejek, ale jest już osiem punktów straty do, do lidera, do Nordsjælland. Jeżeli chodzi o Kopenhagę, to na pewno dobrze wygląda ofensywa. O to mi chodzi, że w ofensywie wyglądają dobrze, bo mimo tego, że słuchajcie, to jest ciekawe, mimo tego, że są na szóstym miejscu w tabeli, to mają najlepszą ofensywę w lidze, bo szesnaście strzelonych goli w dziewięciu meczach. No i właśnie zmierzam do tego, że ta ofensywa jest dobra, a tutaj mają po prostu w założeniu Patryka strzelić minimum jednego gola z tą Sewillą na własnym boisku, w Lidze Mistrzów. Mobilizacja pełna, więc trzymamy kciuki. Teraz mamy, słuchajcie, MyKombi. MyKombi od Michała.
To MyGombi to ja zawsze lubię. I tutaj e, kwestia jest taka, że oczywiście mm, można kleić kilka zdarzeń z jednego meczu. I to robi Michał, bo mamy mecz e, Maccabi Haifa i Paris Saint-Germain i mamy tak, minimum jednego gola Neymara. No oczywiście, jeżeli przychodzi e, mecz P S G, to od razu Neymar albo Mbappé, bo Messi raczej obsługuje, asystuje i tych asyst naprawdę rzuca i jedną za drugą. Więc tutaj mamy, wybór Michała jest taki, że Neymar strzeli gola, że w całym spotkaniu zobaczymy minimum dwa gole, że będą rożne i że będą jeszcze gole w pierwszej połowie, więc to jest naprawdę mocna kombinacja na taki fajny kurs już ogólny. E, są wyciągnięte z tego meczu tak naprawdę cztery zdarzenia połączone w jeden kupon. No ja trzymam kciuki, bo to zawsze mi się podoba, jak z jednego meczu można zrobić taki fajny, duży kurs, to tym bardziej trzymam kciuki, śledzę to i kibicuję. Więc Michał proponuje nam coś takiego na to jedno spotkanie. Tutaj nie trzeba dużo obgadywać, bo to jest jeden mecz na tym kuponie tak naprawdę. I słuchajcie, ostatni kupon, jaki mamy na dzisiaj, to jest kupon od Pawła. To jest trebel za tysiąc pięćset złotych. Mamy tutaj dwa mecze pod kornery i gola Mbappé, czyli tutaj podobnie myśli Paweł, e, znaczy podobnie, no zakłada, że Paris Saint-Germain będzie strzelało, bo jeżeli ma strzelać, no to ktoś tutaj te gole będzie trafiał. W założeniu Pawła będzie to Kylian Mbappé. Moim zdaniem troszkę niski kurs jak na strzelca gola w, me w meczu wyjazdowym. No wiadomo, to jest Maccabi Haifa, czyli zespół na pewno dużo gorszy piłkarsko od Paris Saint-Germain, ale mimo wszystko e, chyba jeden tam okolice jeden pięćdziesiąt, jeden pięćdziesiąt pięć, jeden pięćdziesiąt osiem to troszkę nisko jak na strzelca. No w każdym razie taka jest propozycja. E, mogę się mylić, bo też zdarza mi się oczywiście często mylić, jeżeli chodzi o moją opinię odnośnie tych kuponów. Są Rangersi z Napoli pod kornery. Ostatnie mecze Rangersów dziesięć, osiem, trzynaście, siedem, dziewięć. trzy na pięć ostatnich meczów z overem. Jeżeli chodzi o Napoli, no to wygląda to zdecydowanie lepiej, bo jest pięć, dziesięć, czternaście, piętnaście, piętnaście. Tutaj cztery ostatnie mecze grane z zapasem, jeżeli chodzi o over rzutów rożnych i są też rożne w meczu Chelsea i Salzburga. dziesięć, czternaście, osiem, trzynaście, pięć. To jeżeli chodzi o Chelsea, oni bardzo często są maszyną do nabijania rożnych. Być może tutaj jakaś wielka mobilizacja nadejdzie, będą cisnęli cały mecz, a wiadomo, że jak oni cisną i robią akcję za akcją, to tych kornerów w samej Premier League naprawdę nabijają dużo. Jeżeli chodzi o rożne Salzburga, to jest pięć, dziesięć, osiem, osiem, dziewięć. Troszkę gorzej, ale też no dwa razy zabrakło w ostatnich meczach, powiedzmy po rożnym do tej linii, dwa razy była pokryta. No trzymam kciuki, żeby to się udało, bo ten trebel jest naprawdę mocny i, i tutaj fajnie może Paweł przystrzelić z profitem. Oczywiście można było to rozbić na, na więcej niż jeden kupon i, i by było ewentualnie jeszcze więcej kasy, ale no to jest klasyka już, że ludzie nie rozbijają tych kuponów, nie wiem, czy to jest lenistwo, czy po prostu niewiedza. No, ciężko stwierdzić, nie? Słuchajcie, na dzisiaj to by było na tyle. Pamiętajcie, że to wszystko może się zesrać. Już takie dni bywały i na pewno będą się zdarzać, że nic na YouTubie nie wejdzie. My tu jesteśmy pośrednikiem po prostu między typerami a typerami, czyli osobami, które typują, a osobami, które te materiały oglądają i też rozkminiają po swojemu typy. E, pamiętajcie o tym, że to są pomysły takich ludzi jak wy, po prostu pomysły innych typerów. I żeby do nikogo tutaj nie było pretensji, jak coś się zesra. Ja na sam koniec zapraszam do naszego sklepu typera. E, potrzebuję pewniaczków, jak najbardziej można sobie taki kubeczek zgarnąć. E, zielony środeczek, ceramika. Link do sklepu oczywiście w opisie, w komentarzu obstawiamy kropka shop. Oczywiście też zapraszam do naszych grup. Wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem, bo ten opis to jest taka skarbnica linków. Pewnie słyszymy się jutro przy Lidze Europy i konferencji, bo jest tego masa. Trzymajcie się, dobrego dnia, uśmiechu na twarzy życzę. Do zobaczenia, pozdro, na razie.